To jest test mapy kosmicznej. Na początku postać gracza rozpoczyna od toru. Ma możliwość oczywiście szybkiego poruszania się. Pojawiają się również NPC, które przemieszczają się za jakiś czas. Mamy tutaj taki tor przeszkód. Można go oczywiście dodatkowo jeszcze bardziej udekorować. I zadaniem jest, jak widzimy na tym torze, znalezienie kilku przedmiotów oraz jak dojdziemy dalej, to mamy drzwi, które trzeba znaleźć sposób na włączenie. Kiedy wrócimy się do jaskini, zobaczymy, że jest specjalna skała, z której mamy cząsteczki oraz widzimy białe światło. Kiedy podejdziemy bliżej, widzimy, że leży tam taki magiczny miecz. I jak widzimy, pojawi się następnie zacznie się pojawiać na czasie tekst, że gracz już posiada miecz, ale drzwi są wciąż zamknięte, dlatego należy wyjść i poszukać w świecie gry tego przełącznika. Zadanie jest ułatwione, ponieważ przełącznik znajduje się dość blisko drzwi. Klikamy otwórz i wracamy na nasz tor. Jak widzimy, drzwi stają się półprzezroczyste i można przez nie przejść. Następnie znowu widzimy kilka robotów, które się automatycznie poruszają. Następnie trzeba uważać na lasery, którymi strzela nasz przeciwnik. Kiedy dobiegniemy do mety, powinniśmy obrócić go, aby strzelał w nieuciążliwym kierunku. No właśnie, trzeba uważać. Jest również taka tabliczka, gdzie można podpisać tabliczkę. Mamy na końcu wyścigu również jest robot, z którym można ustawić dialog.
Mamy również jaskinie, w których możemy pływać. Mapa naprawdę jest bardzo duża. Ponad tamtymi rurami widzimy coś niestandardowego. Jest to postać, z którą będzie można przeprowadzić dialog. Poruszam się najszybciej jak się da, no wiadomo, tutaj powinno się tak jakoś bardziej dookoła, żeby nie trzeba było tyle skakać. Można ewentualnie coś umieścić jeszcze tutaj. Jak widzimy, widzimy NPC-a, z którym będzie można tutaj umieścić dialog.